Witajcie. Dzisiaj nie będę mówił stricte o diecie, ani o ćwiczeniach, o tego typu sprawach. Dzisiaj parę słów do Was, czyli do słuchaczy, takich ogólnych na temat tego, w jaki sposób jest prowadzony kanał, co ma na celu przekazać i jak to wygląda i dlaczego tutaj bardzo dużo różnych dla niektórych ludzi dziwnych, nowych informacji się pokazuje. A przede wszystkim tak, no, kanał <clears throat> na początku założenie było takie, aby przedstawić troszeczkę inne spojrzenie, troszeczkę inne metody w sportach sylwetkowych, metody i dietetyczne, i treningowe, czy też może nie same metody, trochę inne, ale też w pewnych przypadkach po prostu inne podejście. Głównym założeniem kanału było obalanie mitów, które tutaj krążą i to na temat diety, i to na temat ćwiczeń przede wszystkim, ponieważ tych mitów jest bardzo dużo i jeżeli ktoś tutaj uważnie ogląda mój kanał i większość filmów tam przerobił, na pewno zauważył, że to podejście jest zupełnie inne niż to, które ogólnie krąży w środowisku i większość ludzi, a też trenerów powiela te mity i cały czas powtarza błędy. A tak naprawdę nagrywając każdy materiał, słuchajcie, te informacje w przypadku wielu, wielu filmików, może nie wszystkich, bo są niektóre filmy, które dość szczegółowo opisują pewne sytuacje, pewne zagadnienia. Natomiast informacje tutaj podawane, takie ogólne, duża część filmów właśnie z ogólnymi informacjami. Pamiętajcie, że one tyczą się, mówię, takiego szerszego, szerszego spojrzenia. Tutaj nie jest to z reguły dopasowane do konkretnych przykładów. Oczywiście każdy organizm jest inny i w pewnych przypadkach ekstremalnych na pewno trzeba będzie pewne poprawki wprowadzić do tych ogólnych informacji, czy też dopasować to w jakiś sposób do siebie. Natomiast ogół zawartych informacji w filmikach z reguły tyczy się większości ludzi, większości przypadków, osób ćwiczących i chcących fajnie budować swoją sylwetkę. Tak jak mówię, no tutaj założenie kanału było głównie obalanie mitów, obalanie tego wszystkiego, co krąży, tak aby Wam przekazać wiedzę, która pozwoli Wam na to, żeby od samego początku Waszej drogi, Waszej przygody ze sportami sylwetkowymi, z budowaniem, kształtowaniem swojej sylwetki, żebyście po prostu tych błędów nie musieli na początku przerabiać i tracić czasu <clears throat> na powielanie tych błędów przez właśnie powielanie tych mitów i żebyście nie musieli po prostu sami dochodzić do tych błędów na zasadzie własnych obserwacji, ponieważ to zajmuje bardzo dużo czasu. Też trzeba tutaj wziąć pod uwagę sam fakt, że no, tych mitów takich mocno utwierdzonych w internecie jest mnóstwo, bo dużo artykułów na różnych stronkach, tam jakichś trenerskich, nietrenerskich i dużo też filmów, które tutaj ludzie nagrywają, bardzo często bazuje na informacjach, które są już <clears throat> na tych mocno utrwalonych mitach i to jest w kółko powielanie, przekazywanie tego samego materiału, tych samych danych, <clears throat> które tyczą się tutaj czy diety, czy ćwiczeń, a także i suplementacji i też środków dopingujących tutaj cały czas w kółko w internecie. Praktycznie 90% informacji to jest w kółko powielane mity, czasem przepisane artykuły na podstawie już i tak właśnie tych artykułów opieranych głównie o mitologię. Natomiast tutaj spojrzenie jest zupełnie inne, podejście z mojej strony jest zupełnie inne. Zawsze i to zawsze staram się tłumaczyć i robię to. Podaję konkretne przykłady, tłumaczę logicznie dlaczego, na jakich podstawach przede wszystkim jest coś działa. Jeżeli tłumaczę coś na temat diety, na temat jakiegoś rodzaju diety, jakiegoś działania w diecie, zawsze jest to poparte konkretnym argumentem. Zawsze są podane konkretne przykłady, jak to działa w organizmie, dlaczego tak, a dlaczego nie inaczej. Więc każdy, kto ogląda moje filmy dość uważnie i słucha tego, co tam się mówi, to jeżeli, tak mówię, słucha uważnie, to te mity łatwo sobie w głowie tutaj rozjaśnić i przewiać te stare, stare schematy. Natomiast jeżeli ktoś słucha bezmyślnie i w zasadzie materiały, których słucha, czy tam innych ludzi, którzy prowadzą, czy piszą jakieś artykuły, czy trenerów, którzy coś mówią, i jeżeli taki trener, czy taka osoba, która wprowadza jakieś teorie, powiela, jeżeli nie argumentuje tego konkretnie, jeżeli nie potrafi logicznie wytłumaczyć, dlaczego teoria, którą podaje, ma zasadność, to po prostu takie wiadomości są z palca wyssane i możecie być na 99% pewni, że w większości będą to informacje po prostu powielane w kółko i w kółko. Więc zawsze, jeżeli kogokolwiek słuchacie, jeżeli czytam czy w internecie, czy face to face, jeżeli jakiegoś trenera słuchacie i macie jakieś wątpliwości, albo w ogóle chcecie się dowiedzieć, dlaczego tak ma być, to trzeba za to zapytać. Jeżeli taka osoba nie potrafi logicznie wytłumaczyć mechanizmu działania, przykładowo jakiejś diety, jakiegoś schematu w diecie, czy jakiejś techniki ćwiczeń, To jeżeli logicznie nie potrafi tłumaczyć, to po prostu takiej osobie, no, taka osoba sama nie ma odpowiedniej wiedzy, nie jest profesjonalna w tym, co robi i tak jak mówię, w większości te informacje to jest po prostu powielanie tego, co cały czas funkcjonuje, cały czas <clears throat> tutaj jest. A jak wiecie, sporty sylwetkowe w Polsce, w naszym kraju, <clears throat> rozwój tych sportów sylwetkowych, a co za tym idzie całej branży, wiedzy i tak dalej. I jak na razie jest może już troszeczkę po fazie raczkowania, ale to się dopiero rozwija, <clears throat> więc za jakiś czas w najbliższych latach na pewno wyłoni się grupa ludzi, którzy będą doceniani za swoją wiedzę, za swoje podejście, za umiejętność tłumaczenia, za logikę swoich teorii. Na razie jest wszystko wrzucone do jednego kotła i niestety musicie sami z tego kotła wyławiać informacje. No nie? Co tutaj, jeżeli chodzi o kanał, tak jak mówię, filmy bardzo często są też długie. Nie da się wszystkich informacji zawrzeć czasami w jednym filmiku. Zdania są podzielone, niektórzy czasem w komentarzach piszecie tutaj, że a to jeszcze, a to jeszcze, a trzeba by było dodać to i to. No oczywiście, ale za to jest druga grupa ludzi, która pisze czasami, że filmy są za długie i tak dalej, że można by to było zawrzeć w paru minutach. Nie, bardzo często się nie da tego zawrzeć w paru minutach i jasno tutaj widać <clears throat> różne podejście, różne spojrzenie ludzi, bo jest i grupa ludzi, którzy piszą, że są filmy za długie i jest grupa ludzi, którzy piszą, że jeszcze coś tam nie zostało dodane i tak dalej. Jak widzicie, nawet nagrywając 20-parominutowy film, nie zawsze da się wszystkie informacje w jednym filmie zawrzeć. Czasami trzeba go podzielić na części, czasami trzeba dograć kolejne materiały zahaczające też o tą tematykę, więc tutaj, jeżeli chcecie pełnych informacji, to nie wystarczy oglądać wybranych filmików, ale dobrze jest po prostu śledzić tam cały czas, co się pojawia, bo co jakiś czas na pewno będą konkretne tematy <clears throat> po raz kolejny omawiane. Od innej strony troszeczkę będzie tam podejście, będzie troszkę inne informacje, troszkę inne kwestie związane z danym tematem, więc tak jak mówię, no nie ma tutaj, nie da się tutaj wszystkiego czasami w jednym filmiku zawrzeć. Tych informacji jest bardzo dużo, czasami trzeba podać przykłady i tak dalej, coś tam wyjaśnić dłużej, więc spoko. Tak samo jeżeli chodzi o to, że czasem powtarzam jakąś informację 2 czy 3 razy w ciągu filmiku, zdarza się oczywiście. <clears throat> Z prostej przyczyny są pewne informacje, które chcę i pewne fakty, które chcę podkreślić, tak żeby słuchaczowi zapadło to w pamięć. Ja wiem, że osoby, które są bardziej tutaj spostrzegawcze, inteligentne i i słuchają lepiej ze zrozumieniem, będzie te osoby to pewnie troszeczkę nawet drażniło. Natomiast dla pewnych osób takie powtórzenie, które jakiejś tam ważnej informacji, ważnego aspektu dwa razy czy trzy razy nawet w ciągu filmiku będzie na pewno skuteczniej zapadało w pamięć. <clears throat> Więc tutaj nie miejcie pretensji o to, że czasami te filmy się troszeczkę przez to rozciągają, bo one są skierowane do szerszej grupy ludzi, a nie do tych tylko tam super ekstra, hiper inteligentnych, a tak żeby każdy mógł z tego skorzystać, bo nie każdy jest w stanie wyłapać 100% informacji, jeżeli coś jest mówione szybko i konkretnie, co prawda, ale szybko. Czasami po prostu niektórzy ludzie potrzebują więcej czasu, żeby coś załapać, nie jest to niczym dziwnym. Tak samo jak tutaj przy oglądaniu filmów, tak samo w szkole niektórzy potrzebowali więcej czasu na przyswojenie jakiegoś materiału, niektórzy potrzebują tego czasu mniej. <clears throat> Prosta sprawa, tak już jest w życiu. A co jeszcze tu chciałem powiedzieć odnośnie tych filmików? No tak jak mówię, no informacje czasami się powtarzają, to jest fakt, dogrywam czasami materiały, trzeba ten kanał śledzić. W zasadzie tyle. I tutaj też jeszcze prośba do ludzi, którzy piszą komentarze. Jeżeli tam coś jest niejasne w filmiku, zawsze macie możliwość obejrzeć go jeszcze drugi raz, przecież można to odtwarzać i odtwarzać, więc zanim zadacie jakieś pytanie w komentarzu, to zastanówcie się, ewentualnie obejrzyjcie drugi raz, bo czasami te informacje, w większości przypadków tak się zdarza, że te informacje są zawarte w filmiku, tylko trzeba się po prostu tutaj uważnie przysłuchać temu filmikowi i na pewno się tam je wyłowi. A jeżeli oczywiście czegoś tam brakuje, no to jak najbardziej komentarze są. Ja staram się tam na YouTubie odpowiadać na komentarze. <clears throat> A tak samo na Facebooku, na profilu PoMocny. Też staram się odpowiadać na komentarze. Co do wiadomości prywatnych, a tutaj bardzo dużo ich przychodzi, często po prostu nie mam możliwości ogarnięcia wszystkich, więc czasami lepiej, jeżeli chcecie jakieś konkretne pytanie zadać, to lepiej zadać je w postaci komentarzu pod filmem, czy komentarzu pod filmem wrzuconym na Facebooku. Wtedy, szczerze mówiąc, większa możliwość, że odpowiedź zostanie udzielona. Mało tego, jeżeli będzie to jakieś fajne pytanie i tam zahaczające o ten temat w odpowiednim stopniu i odpowiem na nie, to na pewno skorzysta nie tylko ta osoba, która pyta o to bezpośrednio, ale skorzystają też inne osoby, bo jeżeli to pytanie zostanie zadane w komentarzu, a ja na nie odpowiem, to każdy będzie mógł sobie to pytanie i tą odpowiedź przeczytać, więc tutaj będzie to duży plus dla wszystkich słuchaczy, jeżeli zadacie takie pytanie w komentarzu, bo każdy z tego po prostu skorzysta. Co do jakichś ekstremalnych przypadków, tak jak mówię, czasami pytacie jakieś ekstremalne przypadki, a tam, że ten kulturysta to, ten kulturysta tamto. Słuchajcie, filmy są skierowane do grupy ludzi.
Nie ekstremalnych kulturystów, tylko są skierowane do grupy ludzi, która jest początkująca lub średnio zaawansowana przede wszystkim. I te informacje w większości przypadków muszą być tak ustawione, tak powiedziane i takie tematy wybierane, żeby to zahaczało właśnie o tą grupę ludzi. Jeżeli ktoś podaje jako przykład jakiegoś kulturysty i mówi, że a on tam coś tam, coś tam, a tamten kulturysta coś tam, coś tam, no to sorry, ale takie pytanie jest to kompletnie bez sensu, bo nie jest to kanał skierowany do kulturystów i podawanie ekstremalnego przypadku i próba tutaj mówienia, że coś jest nie tak, że tam ktoś to robi, to pewnie jest inaczej, to pewnie jest lepiej, no to niestety nie zamkniemy się tutaj. <clears throat> Wychodzimy grubo po prostu poza zakres, jeżeli chcemy jako przykłady podawać konkretnych kulturystów i coś tam bazować na przykładzie konkretnych kulturystów, czy jeżeli chodzi o technikę, tam jakieś komentarze odnośnie techniki, tu są największe kontrowersje. Jeżeli chodzi o, nawet o dietę nie, ale zauważyłem, że w komentarzach największe kontrowersje odnośnie techniki niektórych ćwiczeń, <clears throat> bo skoro większość ludzi oczywiście słuchając te materiały uważnie, gdzie ja to tłumaczę logicznie, gdzie rysuję na planszy, tłumaczę dlaczego tak, gdzie kierunek ruchu, gdzie dźwignia, gdzie grawitacja, do większości ludzi to dociera, natomiast niektórzy tam są tak zamknięci, takie mają klapki na oczach i są tak gdzieś tam bazują na tych mitach, na tych jak ktoś tam jakieś łby na siłowni ćwiczyły 10, 15, 30 lat temu na siłowni osiedlowej, no to niestety do takiej osoby to nigdy nie dotrze, no sorry. Przykro mi. Jak ktoś nie ma otwartej głowy, otwartego umysłu, klapki na oczach i tam powiedzmy podnieca się łbami z siłowni gdzieś tam osiedlowej, gdzie jakieś łyse karki. Przepraszam za łyse, czasami też się goliłem na łyso, ale powiedzmy wiadomo o jakie siłownie chodzi, o jakie powielanie jakich głupich błędów chodzi. No to jeżeli kogoś to kręci i się jarają takimi ludźmi, że tam nie ma techniki, tylko jest po prostu rzucanie ciężarem, no to spoko, no to powodzenia. Tutaj staramy się tłumaczyć, jak robić to wszystko poprawnie, jak robić to dokładnie, tak, żeby uchronić się od kontuzji, żeby w miarę dbać o zdrowie swoich stawów, swoich przyczepów mięśni i swojego kręgosłupa i tak dalej, i tak dalej. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was.